1 kwietnia, jak Państwo wiecie, weszła ustawa, tak, tarcza 1, nazwijmy to tak bardzo ogólnie, która wyznacza Wojewódzki Urząd Pracy jako tutaj jednego z operatorów w ramach Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Powiem tak, na dzień dzisiejszy mamy złożonych ponad 400 wniosków. Łączna kwota tych wniosków to ponad 140 milionów złotych. To jest z jednej strony 400 wniosków bardzo dużo, natomiast powiem tak, wiele tych wniosków realnie firm jest około 250-280. Większość wniosków często wnioskodawcy poprawiają po 2-3 razy, dlatego, tak jak mówię, teoretycznie mamy wniosków 400, <clears throat> ponad 400, 414 na dzień dzisiejszy, natomiast realnie firm jest około 200 kilkudziesięciu. Tu muszę jako Wojewódzki Urząd Pracy w Rzeszowie pochwalić się, jako pierwsi w Polsce rozpoczęliśmy wypłatę, realną wypłatę świadczeń już w ubiegłym tygodniu, bo nie ukrywam, zależało nam tutaj na tym, żeby pracodawcy mieli 10 na rachunku pieniądze, bo to pracodawcy doskonale wiedzą, o co chodzi. Udało nam się to zrobić. Rzeczywiście jako pierwsi w kraju rozpoczęliśmy wypłaty. Na dzień dzisiejszy wypłat łącznie jest ponad 60 firm objętych wsparciem. Kwota wsparcia jest to około 20 milionów. 7 tysięcy osób, ponad 7 tysięcy pracowników jest objętych wsparciem w ramach Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowników. Już dzisiaj, teraz. Oczywiście z każdym dniem będzie to się nasilać. Ta liczba łącznie, <clears throat> podam kilka cyfr teraz. Pracodawcy złożyli na przestój ekonomiczny 167 wniosków na 7042 osoby, a na obniżony czas pracy 288 wniosków na 26 tysięcy osób. Także naprawdę tutaj województwo, no, są to dość duże liczby. Jako dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy i tutaj za zgodą oczywiście marszałka przesunęliśmy osoby do obsługi Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Zwiększyliśmy obsługę realnie ponad trzykrotnie. Oczywiście to pracodawców nie interesuje, bo bardziej interesuje, kiedy są te wypłaty. Także tak jak mówię, na dzień dzisiejszy już uruchomiliśmy od kilku dni, te wypłaty codziennie spływają. Cały czas jesteśmy w kontakcie z Ministerstwem Pracy, Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, jeśli chodzi o dodatkowe środki. Tutaj pracodawcy nie powinni się martwić. Ministerstwo codziennie zapewnia, że środków finansowych w ramach Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych nie zabraknie.